W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy. Dokończymy później, bo jest groźnie.
Gol! Do siatki trafia niesamowity Didier Drogba!
dreiundzwanzig. Didier Drogba.
Reece James. I piłka odbita na aut. To nie było dobre zagranie. Berardi. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Uwolnił się spod krycia. Okazja! No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Said Al-Obaid.
Ale i Chandri. Zagranie do Reece'a Jamesa. Zagranie do Adeyemiego. Udało się przerwać atak. A jednak nie! Nie ma gola!
Bramkarka wzorowo się tutaj zachowała.
Głęboko w pole karne zagrywa. Nie wyszło. Strata. Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Gorecka. Strata. Przejmują rywale. N'Golo Kante pod presją. Co teraz zrobi? Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Dobra akcja. Obrona może być w opałach. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Łapie w końcu tę piłkę. Tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Reece James.
N'Golo Kanté. Pele z powrotem przy piłce. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Nicolo Barella. No ale do kogo? Drużyna przeciwna wznowi wrzutem z autu. Said Al-Owairan. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Piłka opuściła plac gry. Out. Za wysoko, za mocno. Prezent dla drużyny przeciwnej. Podanie przejęte. Dobra decyzja. Domenico Berardi. Ależ technika teraz. Ale obrońca się nie poddał. Zdołał jeszcze przerwać akcję. I tracą teraz posiadanie piłki. Gwizdek. Mamy rzut wolny. Drogba odbiła ten strzał. Ależ bomba! Ale ten strzał nie mógł zaskoczyć. Czujna interwencja. Podanie do Barelli. Spokojna, rutynowa wręcz interwencja dla bramkarki. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Łatwo to broni teraz. Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki. Pele. Bardzo dobrze teraz. Pewne wejście. Domenico Berardi.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Pewnie w obronie. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Pele. Znakomita interwencja. Znakomita. Czy teraz złapią kontakt? Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Z piłką Robert Lewandowski. Piłkę dostaje teraz Pele. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Pele. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra.
Niepotrzebna strata, fatalnie zagrał. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Nie poszło. Uuu, la, la, to może się skończyć wyrzuceniem z boiska. Może być czerwona kartka. Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać. Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska. Słuszna reakcja.
Robert Lewandowski. Weaver. Robert Lewandowski. Nie udało się utrzymać przy piłce. Robert Lewandowski. Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Zabiera teraz czysto piłkę przeciwnikowi. I teraz próbuje szczęścia. Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło. Kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Nie, błąd.
Wichtige Durchsage. Bitte beachten Sie, dass Parkplatz A eins im nächsten Spiel nicht zur Verfügung stehen wird.
Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy.
Grund zu
To musi być gol!
Für Verständnis.
Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol.
Es gibt einen Wechsel bei den Gastgebern.
Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują.
Nicht mehr im Spiel.
Prowadzą już różnicą trzech trafień.
Tor durch die Gäste. Die Nummer dreiundzwanzig, Didier Drogba. Die Nummer sechzehn, Pelé.
Weaver. Birgit Prinz. Prinz przed szansą. No i mamy gola!
Schön.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Sędzia Liniowy sygnalizuje, że mamy out. Didier Drogba traci piłkę po tym wejściu. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Goretzka teraz przy piłce. Strata teraz. Reece James. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Centra mierzona pod bramkę. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Co za blok! Brawo! No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Birgit Prinz. Znowu mają piłkę. Piłka znalazła Floriana Thauvin. Przy piłce teraz Shearer. Strzela teraz. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło. Wrzuciła w pole karne. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę.
Die Nummer fünfundzwanzig.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. A zatem koniec. Mamy ostatni gwizdek.